Jasne, mimo wszystko tak nie może być. Tylko czego nam trzeba.
Chcę walczyć na arenie.
Świetnie. Więc wejdź na nią. Twoim przeciwnikiem będzie Dymitar.
Chodź tu! Walcz, dasz radę.
Nie ma tu nic ciekawego.
Cholera! Ale mnie boli łeb. Do zobaczenia.
Dobra walka, Mora.
Chcę dobrego wojownika.
Dobrze. Gębak zmierzy się z tobą na arenie. Dalej, walcz!
Teraz możesz. Walka!
Moja głowa.
Iwan nie żyje.
Dobrze. Będę dalej walczyć na arenie i czekać na kolejną okazję.
Wiem, wiem.
Siła i honor, Mora.
Gdyby to było takie łatwe.
Żegnaj. Nie daj się zabić.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Przestań się obijać.
Nieźle, nieźle. Dobrze sobie radzisz, Mora. Ale nie zapominaj, że Kulak wciąż jest mistrzem.
Kto jest twoim najlepszym wojownikiem?
Kulak to niepokonany mistrz Geldern, Mora.
Chcę walczyć z Kulakiem.
Bardzo proszę, ale ostrzegałem cię. Ruszaj na arenę.
To jest niemożliwe. Lepiej zważaj na słowa. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Doskonale wiesz.
Teraz możesz pokazać
Ludzie! Walka! No dalej!
Pokaż mu! Całkiem nieźle.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych. Mnie to nie przeszkadza.
Mory nie mają honoru.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Tak to już jest.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Moja głowa.
to nigdy do niczego nie dojdziemy.
No dobra, Mora. Jesteś lepszym wojownikiem ode mnie. Zadowolony? No to idź sobie.
Lepiej się nie wtrącaj.
Nie sprawiaj już żadnych kłopotów.
Musimy uderzyć tam.
Jesteś cholernie dobrym wojownikiem. A może chcesz dla mnie pracować?
Jasne, czemu nie?
Mam dla ciebie pracować?
Mory to same kłopoty.
Załatwiłbym to sam, ale to dość delikatna sprawa. Mirzo, ta napuszona parodia asasyna, od wielu dni śmieje mi się w oczy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Za każdym razem, kiedy odbiera dużą dostawę, wywala śmieci tuż obok mojej areny.
Mory nie mają honoru.
Robi to tylko po to, żeby mnie rozzłościć.
Tak to już jest.
Chętnie dałbym mu małą nauczkę.
Tylko przestań się obijać.
To miało mi zaimponować.
Mirzo sam się o to prosił.
Zdumiewające. Nigdy bym cię o to nie podejrzewał, Mora. Słono za to zapłacę.
Mirzo jest zrujnowany. Zamknąłem jego interes.
Ha, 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 ha. To więcej niż oczekiwałem.
Wiesz co?
Nieźle. Proszę, przyjmij tę nagrodę.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Gdyby to było takie łatwe.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Jasne, czemu nie?
Się dać morą nauczkę.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Wiem, co myślisz.
Ale jest jeszcze inny problem.
Mogę się zobaczyć z waszym wodzem Grokiem?
Ręka, która kamień, pięść.
Geldern wiele ci zawdzięcza. Tak, możesz się z nim zobaczyć.
Skończył się czas na gadanie.
Ale jest jeszcze inny problem.
Stać ani kroku dalej.
Chcę przejść.
Możesz wejść.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Złe wieści. Jakieś mory atakują nasze miasta. Jak znajdziemy winnego, to się z nim raz, dwa rozprawimy.
Gadaj, czego ci trzeba, a potem sobie idź. Nie mam na to czasu.
Jak idą wykopaliska?
Nabijasz się ze mnie, Mora? Przekonaj się na własne oczy, jak pracochłonne są nasze wykopaliska. Każdy ork w tym kraju szuka boskich artefaktów. Wykopujemy całe tony śmieci z tuneli na tych terenach. Ale nie ma prawie nic na świecie, co byłoby droższe od tego dziadostwa.
Co wiesz o Xardasie?
O Xardasie? Coś ci o nim powiem. Kiedy on siedzi sobie w przytulnej wieży w Nordmarze i grzeje tyłek przy kominku, nasi najlepsi wojownicy pilnują niewolników na pustyni. Do tej pory nie udało nam się znaleźć ani jednego z poszukiwanych przez niego artefaktów. Tyle mam do powiedzenia na jego temat, Mora.
Magowie ognia poszukują starych artefaktów, zwanych ognistymi pucharami.
Słyszałem o tym. Mam nadzieję, że nie udało im się odnaleźć wszystkich pucharów. Byłbym spokojniejszy, gdybyśmy to my je zdobyli.
Gdzie szukacie boskich artefaktów?
To żadna tajemnica, Mora. Przeszukujemy wszystkie świątynie pradawnych. Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie się znajdują, rzuć okiem na tę mapę. Sprawdzamy każdy najmniejszy ślad, włącznie ze starymi zapiskami i legendami.
Co wiesz o boskich artefaktach?
Znaczenie boskich artefaktów nie jest znane nam, szamanom. Jedyną osobą, która wie coś na ten temat, jest Xardas.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Tak. W zasadzie jest coś, co mógłbyś zrobić. Podobno gdzieś w okolicy mają swoją siedzibę druidzi. Mówią nawet, że jest wśród nich najpotężniejszy z druidów, niejaki Runak. Muszę się dowiedzieć więcej o tych druidach. Wysłałem już ekipy poszukiwawcze.
Co dokładnie chciałbyś wiedzieć o druidach?
Niezwykłe umiejętności druidów wciąż są dla nas zagadką. Wiemy tylko, że poświęcają się badaniom nad różnymi gatunkami zwierząt. To właśnie z nich czerpią swoją potęgę i siłę do walki. Musimy koniecznie dowiedzieć się o nich czegoś więcej, żeby ocenić ich siły.
Gdzie wysłałeś swoje ekipy poszukiwawcze?
Jedną na południe, jedną na północ. W wyprawie na północ przewodzi Bolok, ale od jakiegoś czasu nie mam od niego żadnych wieści. Idź i sprawdź, co się dzieje. Ale pośpiesz się, nie lubię zbyt długo czekać, jasne?